To będzie taki właśnie taki bardzo luźny odcinek, gdzie sobie trochę pogadamy, coś takiego. To może na dobry początek będę wam pokazywała takie różne rzeczy. To może zacznijmy od tego. Ostatnio w Barcinie była taka akcja, że zbierało się takie karteczki i naklejki. Jak ktoś uzbierał wszystkie, to właśnie dzisiaj można by było sobie wybrać nagrody. Były no różne takie pierdoły, dostawało się jeszcze czekoladę, można było wybrać, ale ja akurat wybrałam coś takiego w takim pudełku. To jest jak sprytna plastelina się rozciąga, łamie i odbija, o Boże. <laughs> Za chwilę wracam. Dobra, jestem. No i może teraz pokażę wam moją sukienkę na komunię, więc za chwilę wracam. Jestem już z powrotem. To jest właśnie, o, piesek przyszedł. To jest właśnie taka moja, znaczy no, na brata komunię. Panterkowa odtąd. Taka. O, no. Myślę, że ładnie na mnie leży. Ogólnie jest taka ładna. Teraz pokażę wam może moje takie prace z rolek papieru. Okej, mam już wszystkie, to tak. Na plastyce zrobiłam już całą taką sowę. Tutaj można to normalnie wyprostować, ale myślę, że lepiej wygląda o tak. Kurczę. O. Kolejną, którą zrobiłam, to jest słoń i tu mu odpadło ucho. A kolejną, której nie dokończyłam, to jest już taki jakby ptak. I będę ją dokończała. Teraz pokażę wam moją rzeżuchę, którą zasadziłam wczoraj. No i mamy, więc film chyba dobiegł końca, więc bye!